Witajcie w Coffee Talksach. Dzisiaj w odsłonie koktajlowej.
Na zdrowie.
Na zdrowie. Sylwia Lewandowska-Akhvlediani.
I KasiaWojnar.
Dzisiaj poruszymy istotny temat e, mieszczący się w, w idei Future of Work, to jest dbanie o własną energię. Idea Future of Work zakłada, że patrzymy na człowieka, patrzymy na e, pracownika e, w ujęciu holistycznym. Myślimy o jego e, po, potrzebach, emocjach, e, ale też fizjologii.
Mhm.
Ty w swojej książce, w, te, przy okazji um, wytłumaczania, pisania o talencie energetyzowania, powołujesz się na wyniki badań, światowe wyniki badań, które obrazują nam, jak wygląda sytuacja właśnie pod tym kątem, jak e, ludzie w organizacjach, menedżerowie dbają, dbają o siebie.
Mhm.
Możesz nam o tym opowiedzieć, przywołać trochę liczb, które uwielbiamy?
Oczywiście. <laughs> My jak my, ale na pewno w firmach te liczby są cenne. Więc rzeczywiście jest tak, że coraz częściej dba się o zdrowie pracownika, bo tak naprawdę mówiąc o energii, mówimy o zdrowiu. Dużo się mówiło o konsekwencjach wypalenia zawodowego, o tym też piszę w Pięciu Przebudzonych Talentach. I żeby przeciwdziałać temu wypaleniu zawodowemu, wypaleniu energetycznemu, bo tak to też się teraz zwykło nazywać, warto jest zwrócić uwagę na kilka elementów. Te elementy bazują właśnie na tych statystykach i badaniach, ponieważ w Stanach Zjednoczonych i w Europie był taki projekt przeprowadzony, The Energy Project, i on wskazał na to, na kilka elementów.
Hmm.
Po pierwsze na to, że śpimy za krótko, że ponad sześćdziesiąt procent menedżerów śpi krócej niż siedem godzin dziennie, więc niewystarczająco.
Mm.
W związku z tym ponad siedemdziesiąt procent ludzi ma problem później z utrzymaniem koncentracji, z utrzymaniem uwagi na czymś, co jest ważnego, a ponad sześćdziesiąt procent często irytuje się oraz czuje zniecierpliwienie w pracy, co przekłada się na to, że musimy potem uczyć się kolejnych narzędzi, jak dawać feedback, <laughs> ten konstruktywny, bo niestety, ale jedziemy po ludziach, mówiąc bardzo podwórkowo.
Mhm. Jak się dobrze komunikować. Mhm.
Um, takie też ciekawe statystyki są na polskim naszym rynku. Um, projekt, który się nazywa Human Power, zrobił takie badania i robi corocznie um, badania menedżerów polskich. I, I tutaj wskazano na to, że ponad połowa menedżerów twierdzi, że budzi się rano zmęczona, że po prostu ten sen i jakość tego snu jest niewystarczająca.
Mhm.
Nie robią przerw, ponad połowa menedżerów nie robi przerw w pracy, więc też siedzi przy tym biurku cały czas um, i, i nie chce odejść, myśląc, że no trzeba wykonać pracę, nie możemy sobie pozwolić na przerwy, więc jest to też taka sfera przekonań e, i myślenia o tym, że tak, mogę pozwolić sobie na dbałość o własne zdrowie, o własną energię, bo to się przekłada i na efektywność, i na sposób, w jaki później rozmawiam z pracownikami.
Mhm.
Więc na co to się przekłada? Niestety na to, że jest niższa efektywność w pracy, nie dbamy o zdrowie, a to, co ja jeszcze dodam z własnego podwórka i z własnych rozmów z menedżerami, bo nie dalej jak wczoraj powróciłam z kolejnego takiego, takiego wyjazdu, gdzie ludzie byli bardzo zaskoczeni, że możemy zaczynać szkolenie menedżerskie, warsztaty menedżerskie, program rozwojowy od tego, że idziemy do lasu i uprawiamy slow jogging, że zaczynamy od oddechu, że nie mamy już śmieciowych ciastek na przerwach kawowych, tylko są orzechy, są suszone owoce, świeże owoce dzisiaj, bo, bo jest taka pora roku i możemy w zupełnie inny sposób w ogóle ich prowadzić.
Mhm. Mm. Mhm.
I mówiąc o tym, oni byli zaskoczeni, że w taki sposób można działać i co więcej powiedzieli, że rzeczywiście na koniec dnia, bardzo intensywnej zresztą pracy warsztatowej, oni nadal mają energię.
Nadal mieli energię. Mhm.
Dzwoniąc do domu, czy potem wracając do domu, masz tą energię właśnie na to, co jest, jak zawsze mawiam, ważnego później poza pracą.
Hmm.
Więc takie to jest e, istotne. I wiem też, że w Brain Embassy dbamy również o członków tej społeczności. Podobne badanie jak z grupą polskich menedżerów jest robione corocznie w Brain.
Tak jest.
Kasia, powiedz, jakie są wyniki tutaj najciekawsze i, i porównawcze z menedżerami.
Mhm. No właśnie nie wyobrażaliśmy sobie...
Czy startupowcy, freelancerzy, ludzie, którzy są twórczy, kreatywni, często odchodzą od korporacji i otwierają swoje biznesy, czy oni jakoś w tej energetyczności się różnią?
<laughs> No właśnie. Byliśmy tego szalenie ciekawi i co roku robimy, rzeczywiście powtarzamy to badanie.
Aha.
E, Pamiętajmy, że członkami społeczności Brain Embassy też są korporacje.
Mhm.
E, Natomiast przytoczę takich kilka, kilka liczb, które mogą być e, ciekawe. sześćdziesiąt i pół procent badanych podczas przerw odchodzi jednak od biurka i dba, próbuje zadbać o własną regenerację, w przeciwieństwie właśnie do, do niewiele ponad pięćdziesięciu procent pracowników korporacji.
Mhm. Mhm.
To jest też taka fajna liczba, czterdzieści jeden i dziewięć procent ćwiczy regularnie minimum trzy razy w tygodniu.
Mhm.
Czyli mamy dość zdrową społeczność, kiedy z kolei właśnie w korporacjach to jest dwadzieścia dziewięć i sześć procent.
To tu znacząca różnica.
Tak.
Mhm.
Kolejny ciekawy wskaźnik, czterdzieści procent członków Brain Embassy je dziennie więcej niż pół kilo warzyw i owoców, gdzie w korporacji znowu to jest jedna czwarta pracowników, dwadzieścia pięć procent.
Mhm. Aha.
I też ciekawy, ciekawy dla nas też wskaźnik, sześćdziesiąt dziewięć procent odpowiadających ma poczucie, że pracuje w organizacji, która dba o swoich pracowników, gdzie w korporacjach to jest niewiele ponad czterdzieści procent.
Mhm. Mhm. Mhm.
I kolejna, już ostatnia liczba, sześćdziesiąt jeden procent osób pracujących w Brain Embassy ma czas i miejsce, by, pro, by pracować, żeby myśleć koncepcyjnie. To też myślę, no, charakter pracy, bo tak jak powiedziałaś, dużo jest tutaj twórczych, twórczych osób, startupowców, ale też po prostu normalne, normalne biznesy.
Mhm. Tak. Mhm.
A w korporacji ta, to było trzydzieści cztery procent osób. Ma czas w ogóle yy, i miejsce, żeby, żeby pomyśleć koncepcyjnie.
Mhm. Mhm.
Yy, My zrobiliśmy...
Myślę sobie, że to oczywiście wynika również z, z tego, z czego de facto Brain Embassy słynie, czyli z tych różnych przestrzeni, z tej tak.
Mhm.
dywersyfikacji, różnorodności przestrzeni, po to, żeby można było właśnie tak. wstać od biurka, zregenerować siły w różnych pomieszczeniach, ale też właśnie być twórczym, kreatywnym tam, gdzie dana osobowość tego potrzebuje najbardziej, prawda?
Tak. Dokładnie. Tak samo z tymi owocami też to cieszę, że, że, że jednak te nasze środy owocowe, czy śniadania, gdzie tych warzyw jest rzeczywiście dużo, na pewno też gdzieś do tych statystyk przykładamy, przykładamy rękę.
Mm.
I my chcieliśmy z jednej strony widzieć właśnie taki duży obraz całej społeczności, ale też każdy dostaje indywidualny raport po takim badaniu, gdzie może sam dos- wziąć pod uwagę pewne sugestie, jak poprawić po prostu to, te statystyki, jak sobie pomóc, jak być bardziej energicznym, energetycznym.
Mhm. Mhm. Mhm.
A my z kolei nałożyliśmy na, na nasz program rozwoju kompetencji przyszłości pewne aktywności, jak choćby dzisiejsza joga, którą właściwie powinniśmy tego zacząć, że jesteśmy świeżo po, naenergetyzowane. <laughs>
Bardzo świeżo po, <laughs> rozciągnięte, zrelaksowane, doenergetyzowane, ale też uziemione odpowiednio, prawda?
Tak jest. Tak. Dokładnie, dokładnie. Spotkałam właśnie teraz osobę, która nie, nie poszła na zajęcia, ziewająca, mówi, kurczę, nie zdążyłam, <laughs> a jeszcze się nie przebudziłam. Mówię, no to zapraszamy za tydzień.
Mm.
I rzeczywiście ta grupa rośnie osób, które uczęszczają, ale też y, staramy się y, organizować szereg innych wydarzeń, jak choćby w ogóle, na, jakby najważniejsze y, w temacie energetyzowania, Twój warsztat już w przyszły czwartek.
Mm. Mhm. Tak jest. Zapraszamy trzydziestego maja w godzinach dziesiąta do trzynastej w Brain Embassy w Alejach Jerozolimskich. Będziemy uczyć się, jak robić energetyczny audyt samodzielnie i w jaki sposób dostosować tak naprawdę różne praktyki codzienne do tego, żeby o tą swoją energię dbać, ponieważ ona się bezpośrednio przekłada później na jakość Twojej pracy, na jakość relacji z ludźmi i w pracy, i oczywiście tych Twoich bliskich, do których wracasz po, po każdym dniu. Więc siły witalne na koniec dnia i zdrowie, Twój uśmiech jest dla nas bardzo ważny. Ja z przyjemnością będę się dzielić swoimi osobistymi doświadczeniami, jak i praktykami zebranymi w pracy z różnymi menedżerami, z różnymi kulturami, więc zapraszamy bardzo serdecznie, bo to też jest ważne dla naszej społeczności.
A dzisiaj niech
<laughs>
A dzisiaj niech moc i energia będą z Wami.
Tak jest. Cocktail Talksy over. <laughs>